Hihocz bił dziesięć tysięcy subów, wstawaj Hihocz, zesrałeś się.
Nie, dobra, nie.
O, jestem z Tigerem.
O panie, Hihocz, ja jestem znowu niemożliwe.
No to ci dzi...
No, ja bym się na twoim miejscu tak się nie cieszył, ale okej. Ja się cieszę, ty się nie ciesz. <laughs>
Ja cię cieszę, to się nie cieszę.
Jest. Wiesz co, jak ja grałem z Bartkiem, to ja robiłem siedem killi on jeden. Jestem na środku, Tiger.
Gorilla to zero.
Prawie bym spadł. Nie!
O, widzę, że...
Laga miałem!
Tiger, ale ty jesteś utalentowany. <laughs> Dobra, ja opierdalam te skrzynki tak o.
Nie, ale to jest chamstwo spaść przez laga, nie?
Dobra, dobra.
Mm.
Dobra, dobra, wymówka znaj- ten, znaleziona, dobra, dobra.
No nie no, przechodzę przez ten...
<laughs>
<laughs> Dobra, dobra.
My friend Power is already taken in a crack on Minecraft. <laughs> Kurwa, to pasuje idealnie.
Karma.
Ja pierdolę, ty nie grałeś milion lat i tak jesteś kurwa lepszy ode mnie, ja pierdolę. No ja pierdolę, serio Power? Musimy być obok siebie.
Ty, szczylu zafajdany, to kibicem Lecha jestem. Aha, tak?
Ej, nie...
Aha! Dobra! Jesteś, jesteś się teraz jebaną.
Ja, ja tu kibicem Lecha jestem, ja pierdolę.
O hej nieznajomy, zaraz się poznamy. <laughs> O cię chuj, mam pe- w ogóle nie mam speeda, kurde.
Pomściłeś mnie, Hihocz, pomściłeś.
Ja nie Tigera dojebał.
Co, już padłeś?
Tak.
No, nieznajomy,
A taki stałeś bezbronny.
Ja...
nieznajomy mi wleciał na przypale, kurna, on cały w zbroi, ja ten tylko miałem ten... Run, bitch, run!
O kurwa! Siema. Nara. <laughs>
O!
O, kolejny atencjusz. Zapraszam.
<laughs>
Ja bym miał bekę jak wy. To samo jak Power, nie? Odjebał kurwa sto I Q, nie? A na samym końcu przejebał kurwa jednym skokiem. Speedrunner. Nie wierzę,
Teraz Hihocz
Oj,
nie wierzę.
nie.
oj, oj.
Ej, już myślałem, że mi najebie.
Ju, już było o, ostro w gaciach.
<laughs> Ajaj.
O, panie, znowu z tobą.
Dobra, teraz.
Że się znowu spóźniłeś.
Jestem, jestem, ale w miarę chcę być blisko ciebie, wiesz, żeby...
O, no, o, już.
Ej, kurwa, ej.
O, chodź tu do mnie!
Dobra.
Ej, ja pedałem nie jestem, Tiger.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Ja, Tiger, Lecha, co to dobrze.
Nie! Co?
Jeden, historyczna walka, jeden na jeden. Tiger nie bi.
Ej.
<laughs> Power nie bi. <laughs>
Chciałem zjeść i gość... Nie, no coś skandal.
Zajebiste.
O, miałem serduszko, chciałem coś zjeść.
Też sobie gościowi na łeb. O, jest.
Kurwa, nie wiem, komu mam napierdalać.
Ej, no! Zapomniałem.
Od tyłu cię biorą.
Chuju zafajdany.
<laughs>
Ej, Hicho, patrz, Hichocz.
Dobrze, bij go, bij go, dobrze.
Kurwa, zwalił mnie.
Ej, czysto Hihocz, jak swój główny cel na Skywarsa to dojebanie Powera, kurwa.
A, no, no to...
Tu się nawala mieczykiem ile się da, nie?
No, dokładnie.
Dokładnie.
Tutaj jak masz, tutaj jak masz wyćwiczoną rączkę, to wygrywasz ogólnie.
Kurde, dobra.
<laughs>
Dobra, to już wiem czemu ginę tak szybko.
Dlatego, dlatego Hihocz się tak telepie. Po tym zwalenie.
Ah! Gory,
Kurnie, czekaj, co nastawię na myszce szybsze klikanie.
No, no kurwa gadam ci, on wali konia prędzej, nie?
<laughs>
Mam perłę.
To tepaj się na środek.
Dobra, gdzie tu jest środek? Ej, trafię czy nie trafię?
Tylko nie traf we mnie, proszę. Dupę ustawioną do tego nie wiem. O Jezus, o kurwa! Ale srasz, ja pierdolę.
<laughs>
Ej, poczekajmy se chwilę, no co będziemy tu lecieć do...
Nie, bo to trzeba skrzynki szybko jebać. Dobra, pilnuj mnie, Tiger.
Cześć.
No. Dobra, leci do ciebie.
Jak ty śmiesz, uciekł, kurwa, fartowna szmata, tak bym cię porobił.
Palę się.
O kurwa. To masz najmniejszy problem akurat. Kurwa, teraz gdzie wy jesteście?
Trzy razy mnie uderzył, spalił wroty, bo powiedział, że dostanie na ciebie.
O, hej, spoceńcu. Ja... O, jeszcze, jeszcze, jeszcze kogoś
Że uciekłeś?
Klepał cię?
zajebałem przy okazji.
Dalej! Kurwa, jeszcze gorzej!
Ja pierdolę, więcej was tu kurwa nie było. Mogę kurwa z wami, naprawdę, muszę zapierdalać z jednego końca areny na drugą.
Walec.
Ja pierdolę, ale kurwa, Jezus. Bieg, zapierdalam z jednego końca mapy na drugą i ten mnie kurwa goni.
Jeszcze muszę jednego cwela zabić.
<laughs> Powiedzmy, że trafiłeś.
No właśnie o to chodziło, kurwa.
Trafiłem!
Tak?
Co jest grane?
A no? No pa!
Cichuj, to lak musiał być.
Kurwa, specjalnie robię odgłosy gówna, tu i, i jednak trafię.
<laughs>
Chujnia zgrzebnią. A to, że przy okazji bią... Nie, nie.
U, no chuj, nie uratuje się już. Co, je, <laughs> jeszcze kurwa do tej wody.
Ja sobie przetrwać jak najdłużej. Punkty to punkty, kurwa. Jebnij go na do widzenia. Chuj, nie trafiłeś.
<laughs>
Zjebałeś się życie, mat.
Jezus.
Szczylu zafajdany. Cewlecha jestem, co sobie wyobrażasz.
O, przynajmniej jestem na drugim tym, killerem jestem, super kurwa. Bo pierwszy to jest jakiś spoceniec.
Pierdalam. Jaki?
Ale w to można ten, fajnie zmontować. Ale mam...
No wiem, Fmiyc, Fmiyc ma tutaj duże pole do popisu.
O!
Ale chujowe. I ten... <laughs> I to...
No, ja też.
Na chuj mi to.
I chodź już.
Na chuj wiele rzeczy jest w tym świecie. Czasem dosłownie, czasem kurwa wjebanej przenośnik. Power jebnę ci jak to ty.
Przepraszam.
Nie no kurwa.
Nie, ja to sram, ja sobie kampię, jebać was.
Jest coś takiego jak kompas, muszę cię zmartwić.
Kurwo.
<laughs> Kurwo.
O kur... A chuja, nie da rady. A chuj, dał radę. Wyszłem przypadkowo, to zaraz wrac- to już wracamy. Chociaż powoli, od- powoli mi się odechciewa wracać, <laughs> kurwa, jak dostaję wpierdol na samym po, po, początku od Powera. No to w mig powycinaj tam parę rzeczy, między innymi to. Ja pierdolę, nudno tutaj.
Mam cię przyjść zabić?
Nie.
<laughs> To, co, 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 co narzeka?
O, sorry! Ej, sorry, <laughs> Power!
Ciu?
Jebłem cię przypadkowo. No.
Tak właśnie zauważyłem trochę.
<laughs>
Fajne ma ktoś. Znaczy przyjacielu.
O Jezus, ale kombinator, ja pierdolę. Walsę gruchę czy co? Nie, bo wpierdol jeszcze od niego dostanę. Weź. O.
Ty, co?
Za tobą.
To jest Jawa. Gdzie
Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Ewa? Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest Ewa? Gdzie ona kurwa jest? Ja... No właśnie, myślałem, że pajęczynką cię jejtnie od razu.
Ja pierdolę. Ale spocona pała.
Jak?
Lubisz moich filmów dłuższy, to chuj masz jeszcze dłuższy.
Przyzwyczaisz się. Kwestia czasu. Kurwa, bloki mi znikną. Ja pierdolę, nie.
Kurwo.
Can you say that I wasn't there for you when you went into hiding on the front steps of your porch? And I reflected on the memories, but I put out that torch. Can you say that I disappeared?